Zadanie 11. Dane są okręgi o równaniach i mamy podane dwa równania okręgów. Mamy wyznaczyć wszystkie wartości parametru a, dla których te okręgi mają dokładnie jeden punkt wspólny i rozważyć wszystkie przypadki. Ok. Jak się możemy domyślać, naszymi dwoma przypadkami będzie styczność okręgów. Okręgi będą pierwszy przypadek będą okręgi styczne zewnętrznie, drugi przypadek z kolei to będą okręgi styczne wewnętrznie. I na tych dwóch przypadkach musimy się skupić. Lecz zanim skupimy się na tych przypadkach, zacznijmy od naszych równań okręgów. Postaramy się z nich wynieść jak najwięcej, czyli współrzędne środka i promień. Zaczniemy od okręgu pierwszego. Okrąg pierwszy, czyli sobie przepiszemy równanie x kwadrat plus y kwadrat minus 12x plus 8y plus 43 równa się 0. Ok. Jak już wiemy dokładnie, ten wyraz minus 12 to jest tam jest ukryta współrzędna x-owa środka okręgu, czyli minus 12 możemy pisać równa się minus 2a, czyli a równa się 6. Z kolei minus 8 równa się minus 2b, czyli b równa się 4. Współrzędne środka okręgu pierwszego, czyli S1 sobie napiszemy, są równe 6, 4. Ok, ale tego to jeszcze nie jest wszystko. Musimy jeszcze teraz wyznaczyć równanie promień tego okręgu, tak? Czyli sobie wyznaczymy od razu R1 do kwadratu, jak wiemy, czemu się równa, to teraz napiszemy sobie, że R1 do kwadratu równa się a kwadrat, czyli 6 do kwadratu, plus 4 do kwadratu minus c, czyli wyraz wolny naszego równania, czyli minus 43. To wszystko się równa. 36 plus 16 to jest, zaraz sobie dodamy, 36 plus 16 minus 43 równa się. I teraz tak, 36 plus 16 to jest 52, czyli 52 minus 43 daje nam długość równo 9. Czyli R1 jest równe 3. Teraz zajmiemy się okręgiem drugim. Okrąg drugi, jego równanie przepiszemy tak samo również. X kwadrat plus y kwadrat. Tak jak widzimy, już jedno a jest w równaniu, więc musimy te a, które tutaj mamy, troszkę sobie zamienić na a1. Nie możemy używać tych samych oznaczeń cały czas. Ok. X kwadrat plus y kwadrat minus 2ax plus 4y plus a kwadrat minus 77 równa się 0. Ok, przystępujemy od razu do dalszej części, czyli tak samo jak tam wyznaczamy po kolei. Minus 2a, w tym przypadku jest pierwsza współrzędna tak samo tutaj ukryta środka okręgu, czyli to jest równe minus 2a2, czyli a równa się a2. Druga współrzędna to będzie minus 2b równa się 4, czyli b równa się minus 2. Współrzędne 2 drugiego środka okręgu to jest a i minus 2. Przy czym tu b2 jeszcze zamienimy. Ok, super. Mamy to policzone. I teraz zajmiemy się poszczególnymi przypadkami. No jeszcze tylko promień wyznaczyć nam zostaje, tak? To zaraz sobie wyznaczymy ten promień drugi. Promień drugi do kwadratu równa się, tak? Czyli promień drugi w naszym przypadku to jest, piszemy, mamy tak, a do kwadratu plus 4 minus wyraz c, czyli w tym przypadku wyraz c to jest minus a kwadrat plus 77. Ok, to się równa 4 plus 77, czyli 81. Zatem promień R2 równa się 9. Ok, teraz zajmujemy się badaniem poszczególnych przypadków. Pierwszy przypadek, aby okręgi były styczne zewnętrznie, musi wykazywać tam pewną zależność. Tako, że odległość między środkami równa się sumie długości promieni R1, R2. W drugim z kolei przypadku odległość między środkami musi być równa różnicy odległości promieni. S1, S2 musi być równa R1 minus R2. Zrobimy wartości bezwzględnie, ponieważ nie wiemy, który okrąg jest większy, który mniejszy. Zacznijmy od części pierwszej. Piszemy pierwsza część od razu. I teraz tak, wykorzystamy długość tego odcinka, zapiszemy od razu pod pierwiastkiem, czyli tak, pierwsza współrzędna minus druga do kwadratu. 6 minus a do kwadratu plus 4 minus minus 2 plus 3, czyli 6 do kwadratu ma się równać sumie długości promieni, tak, czyli 12 do kwadratu. Czyli w naszym przypadku to jest 36 plus 12a, momencik, nie plus, tylko minus 12a, plus a kwadrat plus 36 i to ma być równe 144. Przenosimy wszystko na jedną stronę i otrzymujemy automatycznie, że to jest a kwadrat minus 12a minus 72 i to się równa 0.
Delta to jest 144 plus 4 razy 72 to się równa. Teraz sobie to policzymy, ile to będzie równe. Delta wynosi 432. 432 i teraz liczymy nasze pierwiastki. Tylko tak, już wcześniej użyliśmy oznaczenia A1, czyli teraz troszkę wykorzystamy to inaczej sobie nazwiemy. No zrobimy, że to będzie po prostu A1, 1 równa się. Czyli sobie piszemy, tylko jeszcze z boku zaraz napiszę, że pierwiastek z delty jest równy 12 pierwiastków z 3. Ok. Czyli mamy tak, 12 minus 12 pierwiastków z 3 na 2 równa się 6 minus 6 pierwiastków z 3. A 1, 2 to jest z kolei 12 plus 12 pierwiastków z 3 na 2, czyli 6 plus 6 pierwiastków z 3. Mamy z pierwszego przypadku dwa rozwiązania i to samo robimy teraz z drugim przypadkiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam w drugim. Ok. Czyli teraz tak. W drugim przypadku, aby okręgi były styczne wewnętrznie, odległość między środkami okręgów powinna być równa różnicy długości promieni R2 minus R1. Ok, czyli tak. Odległość środków to jest nic innego jak 6 minus a do kwadratu plus 6 do kwadratu równa się 6 do kwadratu. Równa się 6. Ok, teraz dwie strony podnosimy. To sobie cofniemy. Teraz dwie strony podnosimy do kwadratu. Ok, i sprawdzamy, co nam z tego wyjdzie. Czyli tak, mamy 6 minus a do kwadratu plus 6 kwadrat równa się 6 kwadrat. Usuniemy 6 do kwadratu tak naprawdę, czyli zostanie, że 6 minus a do kwadratu równa się 0. Z czego wynika, że a jest równe 6, a nasze odpowiedzi to jest zbiór tych trzech punktów, czyli a należy do zbioru punktów 6 minus 6 pierwiastków z 3, 6, 6 plus 6 pierwiastków z 3.